Kiedy dziecko uczy się pływać, rodzice kupują mu nadmuchiwane koło. Kiedy uczy się jeździć rowerem, montują przy rowerze dodatkowe koła. Kiedy złamie nogę, kupują mu kulę. Oczywistym jest, że dziecko, które nauczy się pływać, odstawi nadmuchiwane koło, że dziecko, które nauczy się dobrze jeździć rowerem, poprosi rodziców o demontaż dodatkowych kółek, a przejściowe stosowanie kul nie doprowadzi do tego, że dziecko się od nich uzależni. Tematem dzisiejszego odcinka będzie komunikacja wspomagająca, czyli coś, co w moim odczuciu powinno być oczywistą pomocą dla dziecka z opóźnionym rozwojem mowy, tymczasem tak się nie dzieje. Oto dlaczego zapytam dzisiejszego gościa, panią Anetę Kotowicz-Urban, neurologopedę, wykładowcę Uniwersytetu Rzeszowskiego, na co dzień pracującą z małymi dziećmi i stosującą w swojej pracy komunikację wspomagającą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Komunikacja w potocznym rozumieniu utożsamiana jest z mówieniem. Tymczasem przekaz werbalny, najdoskonalszy, ale nie jest jedynym sposobem przekazywania intencji. Czym jest komunikacja bez mówienia? Czy jest w ogóle możliwa? I jaką wartość ma mówienie bez komunikacji?
Oczywiście możliwa jest komunikacja bez użycia słów. Możemy komunikować się ze sobą używając gestów, po prostu komunikować się niewerbalnie. Jesteśmy w stanie przekazać nasze intencje przy użyciu gestów, mimiki, symboli. Jest wiele osób, które mimo tego, że nie potrafią wypowiadać słów, komunikują się z innymi skutecznie. Jednocześnie musimy zdawać sobie sprawę, że samo produkowanie słów, czy jakby posługiwanie się właśnie przekazem werbalnym, niekoniecznie musi być tożsame z komunikacją. Dana osoba może mieć rozwinięty system językowy, ale na przykład nie wykorzystywać go do porozumiewania się z innymi osobami w otoczeniu. Tak się dzieje na przykład u dzieci z zaburzeniami ze spektrum autyzmu, które mimo tego, że często werbalizują, nawet budują zdania bardzo złożone, gramatycznie poprawne, to po prostu tylko powtarzają echolalicznie zasłyszane wypowiedzi, ale nie nawiązują interakcji. To znaczy, mimo tego, że używają słów, nie pomagają, ta umiejętność nie pomaga im w budowaniu relacji.
Czym jest, a czym nie jest komunikacja wspomagająca?
Komunikacja wspomagająca to są wszelkie sposoby porozumiewania się dla osób ze złożonymi potrzebami komunikacyjnymi. Takie sposoby, które umożliwiają im komunikację z otoczeniem. Komunikacja wspomagająca natomiast na pewno nie jest zbiorem narzędzi do komunikacji. Komunikacja wspomagająca to nie jest tożsama z różnego rodzaju sprzętem, nawet najbardziej wysokiej technologii, nie jest tożsama z grubą książką do komunikacji. Jakby same narzędzia nie czynią procesu komunikowania się skutecznym.
Czyli zakładamy, że mamy dziecko, które potrzebuje jakiegoś wsparcia i damy mu jakieś narzędzie, na przykład w postaci zeszytu z wklejonymi do tego zeszytu obrazkami.
Mhm.
I samo dostarczenie dziecku narzędzia nie spowoduje, że to dziecko zacznie się z nami porozumiewać, tak?
Dokładnie tak. Niezbędne jest ćwiczenie umiejętności komunikowania się w codziennych sytuacjach z użyciem tego narzędzia. Natomiast komunikacja zadzieje się tylko wówczas, gdy zaistnieje realna potrzeba zakomunikowania czegoś. Zatem rodzice mogą tak odczytywać potrzeby dziecka lub spoglądać na to dziecko z boku empatycznie, podpowiadać mu, w których momentach może użyć tego narzędzia do zakomunikowania swojej potrzeby. My widzimy po dzieciach, kiedy mają intencję przekazania nam czegoś. Wówczas ta osoba, która pomaga z boku, może używając narzędzia do komunikacji, pomóc dziecku zakomunikować swoją potrzebę. Tak bym to powiedziała.
O ile alternatywna komunikacja nie budzi sprzeciwu rodziców i specjalistów, o tyle wspomagająca rodzi duży sprzeciw. Tymczasem nie ma żadnych badań naukowych potwierdzających negatywne skutki korzystania z komunikacji wspomagającej, a są natomiast takie, które dowodzą jej wręcz zbawiennych korzyści. Czego zatem dotyczy ten spór?
Wydaje mi się, tak jak obserwuję rodziców, z którymi mam kontakt w terapii, że rodzice obawiają się tego, że kiedy dziecko dostanie narzędzie do komunikacji, to zrezygnuje z mówienia. Wydaje im się, że pójdzie na łatwiznę. Tak? Kiedy dam mu obrazki, nie będzie już chciał ze mną rozmawiać. Wydaje mi się, że to leży jakby u podstaw takiego sporu i niechęci do wprowadzania komunikacji wspomagającej. Natomiast tak jak Pani powiedziała, badania pokazują, ale i doświadczenia pokazują, że komunikacja wspomagająca właśnie wspomaga nabywanie mowy. Dziecko zawsze wybierze to, co jest naturalne, szybsze, bardziej ekonomiczne, czyli mówienie, kiedy będzie już miało do tego możliwości.
Czyli zakładamy, że jeżeli dziecko opanuje jakieś słowo, to zrezygnuje z obrazka bądź gestu, którego używało, zanim nauczyło się danego słowa.
Tak, i tak faktycznie się dzieje. Kiedy dzieci widzą, że nie jest im już potrzebna podpowiedź w formie obrazka czy gestu, rezygnują z tego i zaczynają posługiwać się mową, taką mową artykułowaną. Ponadto należy pamiętać o tym, że wprowadzając dziecku komunikację wspomagającą, my zawsze mówimy.
To znaczy my mówimy do dziecka, kiedy ono przekazuje nam komunikat, modelując właściwą wypowiedź słowną. Kiedy dziecko zaczyna mówić, dołącza do nas z tym przekazem. To znaczy na przykład wypowiadając jakieś słowo, my wypowiadamy sylabę pierwszą, dziecko dopowiada drugą, a dzieje się to naturalnie, nie trzeba dodatkowo tego ćwiczyć. Tylko dzieje się to faktycznie w komunikacji, w działaniu, w kontekście, czyli tak jak dzieci nabywają język naturalnie. Ponadto wtedy, kiedy dziecko zaczyna już mówić, my wymagamy od niego także tego, aby artykułowało, podając nam symbol. Być może ten przekaz słowny jest jeszcze niedoskonały, być może niezrozumiały przez inne osoby z otoczenia, a obrazek pomaga, żeby dziecko mogło się komunikować właśnie z szeregiem różnych osób.
Wyobraźmy sobie mało mówiącego trzylatka. Biorąc pod uwagę rozwój biologiczny, takie dziecko miałoby ochotę zadać rodzicowi wiele pytań, ale nie ma do tego narzędzia. Czy takiemu dziecku, które zaczyna mówić późno, warto wprowadzać komunikację wspomagającą?
Myślę, że tak. Oczywiście trzeba pamiętać, że zawsze metody dostosowujemy do danego dziecka i pewnie nie dla wszystkich dzieci będzie to odpowiednia droga, ale jednak moje doświadczenia pokazują, że dla większości właśnie tak jest. Dlaczego? Dlatego, że właśnie tak jak pani powiedziała, mało mówiący trzylatek, ale trzylatek w normie intelektualnej, taki, który ma mnóstwo do przekazania, a nie ma możliwości jeszcze jakby za rozwojem tego słownika, powiedzmy, biernego nie idzie rozwój tej mowy czynnej, może dochodzić do różnego rodzaju sytuacji trudnych. Taki trzylatek się będzie złościł, że nie jest rozumiany przez otoczenie, a przecież nie ma też świadomości swoich deficytów. Będzie frustrował się, może dochodzić do różnego rodzaju zachowań takich trudnych. Natomiast możemy ich uniknąć wówczas, kiedy damy narzędzie takie przejściowe do przekazywania swojej intencji komunikacyjnej. Dlatego jest to taka strategia, która umożliwia nam poprawę relacji z dzieckiem, bo my rozumiemy, o co mu chodzi, nie musimy się już domyślać, zgadywać, czytać w jego myślach. Dziecko się nie stresuje, nie denerwuje, że nie jest rozumiane lub że jego intencje są błędnie odczytywane. I jak pokazuje moje doświadczenie, dzieci, którym wprowadzi się komunikację wspomagającą rozwój mowy czynnej, po prostu są spokojniejsze, bardziej pogodne i radosne z tego, że mają narzędzie do przekazywania intencji komunikacyjnej, a przy tym jeszcze, kiedy mają wprowadzone gesty i symbole, szybciej zaczynają mówić.
Czy istnieje obawa o to, że opóźniony rozwój mowy i brak efektywnego narzędzia do komunikacji doprowadzi do tego, że dziecko będzie się wolniej rozwijać w zakresie funkcji poznawczych?
Istnieje taka obawa faktycznie, jeżeli rozwój języka będzie się nadmiernie wydłużał, to faktycznie może iść za tym także opóźnienie w zakresie rozwoju funkcji poznawczych. Dlatego, że myślenie rozwija się przez język, tylko przez język. W związku z tym jest to kolejny argument za tym, aby dać dziecku możliwość budowania wypowiedzi i w ten sposób także rozwijać dziecko językowo i rozwijać dziecko poznawczo.
Mózg traktuje gesty tak samo jak słowa. Jakie zatem korzyści daje stosowanie gestów w rozwijaniu mowy?
Dzieci, które słabo mówią, czy później zaczynają mówić, same zaczynają stosować gesty w komunikacji. To po pierwsze. Znaczy wyręczają się <laughs> tymi gestami, odgrywają często całe scenki, żeby przekazać znaczenie, więc jest to dla nich naturalne. Natomiast kiedy pokażemy im, jak używać gestów, aby przekazywać znaczenie, łatwiej jest im też wypowiadać przy tym słowa, w związku z tym, że jakby mowa to ruch, więc używając gestów, dzieciom łatwiej jest utrwalać wzorce ruchowe wyrazów, jakby programować to wypowiadanie się słowne. Jest im łatwiej powiedzieć jakiś wyraz, kiedy popierają to gestem. Dlatego to taka strategia, którą wykorzystuję tak naprawdę praktycznie u wszystkich dzieci małych, z którymi pracuję. Czyli jednoczesne mówienie i gestykulacja. Jeśli jeszcze za tym dodatkowo może iść przekazanie swojej intencji, czyli ten gest może coś znaczyć, a dziecko może zobaczyć, że wykonując dany gest i mówiąc jednocześnie, być może w niedoskonały sposób, ale jednak jest zrozumiałe przez otoczenie i otrzymuje to, o co prosi, odkrywa potęgę komunikacji.
Na początkowym etapie nauki szeroko rozumianej komunikacji siłą napędową jest przekonanie dziecka o wpływie na swoją sytuację. Inaczej mówiąc, jeżeli dziecko wie, że mamę czy tatę interesuje to, co ono ma do powiedzenia, jakie ono ma potrzeby, to będzie widziało sens w tym, żeby temu rodzicowi tą swoją intencję przekazać, bo wie, że dostanie to, o co prosi. Czy możemy zatem założyć, że taką najważniejszą cechą, jaką powinni się wykazywać nauczyciele i rodzice, jest empatia?
Na pewno tak. To znaczy faktycznie jakby wczuwanie się w sytuację dziecka i patrzenie na świat z jego perspektywy będzie pomagało nam w rozwijaniu komunikacji. To znaczy będziemy mogli wprowadzać takie strategie, które będą oparte na faktycznych potrzebach dziecka. Musimy je rozpoznać, zanim zaczniemy uczyć komunikować. Jasnym jest, tak jak Pani powiedziała, że dziecko będzie chciało na początku przekazywać nam te komunikaty, które przyniosą mu realne korzyści. Zatem będzie nas chciało prosić o rzeczy dla siebie przyjemne, o rzeczy takie, w których zdobycie wkłada wiele wysiłku, czyli o atrakcyjne zabawki, o atrakcyjne czynności, aktywności z rodzicem, te, które sprawiają mu radość. Zatem, żeby uczyć komunikacji, rodzic musi nauczyć się jej rozpoznać.
Czyli wyciągając z tego wnioski do praktycznego wprowadzania komunikacji wspomagającej, możemy powiedzieć, że nie możemy zacząć ani od dziękuję czy przepraszam, bo nie są to te rzeczy, które będą stanowić dla dziecka jakąkolwiek motywację do tego, żeby to rodzicowi przekazać.
Dokładnie. Motywacja będzie wtedy, kiedy dziecko będzie miało faktyczną potrzebę. Dziecko, jakby to od dziecka, to dziecko musi być inicjatorem komunikacji, czyli jakby to od niego musi wyjść cały proces. A zwykle dzieci nie mają akurat silnej potrzeby powiedzenia dziękuję czy przepraszam, dopiero się tego uczą, nabywają te normy. Natomiast mogą mieć silną potrzebę powiedzenia daj.
W jaki sposób stosowanie komunikacji wspomagającej w formie graficznej może pomóc w nauczeniu dzieci budowania zdań?
Stosowanie komunikacji takiej wspomagającej w formie graficznej może być taką swoistą podpowiedzią wizualną dla dziecka, w jaki sposób ma być zbudowane zdanie. To znaczy, co ma być tam po kolei. <laughs> Dzieci z trudnościami w nabywaniu komunikacji, nabywaniu języka i komunikowaniu się słownego będą miały również trudność z łączeniem wyrazów, z układaniem wyrazów w zdaniu w odpowiednim szyku, czyli w odpowiedniej kolejności. To są też dzieci, które mają generalnie problem z porządkowaniem świata w sposób linearny, taki lewopółkulowy. Zatem pokazanie dziecku tego schematu w formie obrazków ułożonych w odpowiedniej kolejności będzie pomagało mu budować komunikat słowny również w odpowiedniej kolejności. Zatem możemy wykorzystywać takie ćwiczenia u dzieci, które zaczynają mówić, czy takich, które mają opóźnienia w rozwoju mowy, właśnie po to, aby ułatwić im budowanie dłuższych struktur słownych.
Jakie sposoby w codziennym funkcjonowaniu rodziny wykorzystywać mogą rodzice, by wspierać rozwój mowy swoich dzieci?
Najlepszym pomysłem na zorganizowanie dziecku takich, powiedzmy, lekcji <laughs> z uczenia mowy jest wykorzystanie naturalnych sytuacji. To znaczy wcale nie musimy siadać przy stoliku i oglądać obrazków, czy zagadywać dziecko podczas jakichś takich sesji uczenia. Nie musimy specjalnie wygospodarowywać sobie czasu na uczenie mowy, dlatego że podczas codziennych sytuacji mamy dziesiątki, jak nie setki właśnie takich okazji do tego, aby dziecko uczyć komunikować się. No, będą to takie sytuacje, w których dziecko ma jakąś realną potrzebę. Dziecko wstaje, idzie jeść śniadanie. Podczas śniadania może dokonać wyboru tego, co będzie jadło. Może poprosić nas o pomoc w pokrojeniu chleba, w posmarowaniu kanapki. Później, kiedy ubiera się, może także wybrać, czy będzie dzisiaj prezentowało się w koszulce <laughs> zielonej czy niebieskiej. Może dokonać wyboru dotyczącego koloru, dotyczącego W ogóle ubrania, które na siebie założy. Może dokonywać wyboru, jeżeli chodzi o kolejność zabaw, które mu zaproponujemy, czy chce się bawić najpierw w to, czy w to. W ogóle strategia dokonywania wyboru jest taką stymulującą rozwój komunikacji. Oczywiście może wybierać używając gestu, używając symbolu, używając słowa lub słowa, gestu i symbolu. <laughs> Byleby było zrozumiane przez osobę, która z nim rozmawia. Ważne jest, aby rodzice dawali dziecku czas na wypowiedzenie się, dawali możliwość użycia słowa, aby nie odgadywali intencji, bo często przypisują dziecku intencję, która jest mu obca. Dziecko pokazuje coś palcem, rodzice nam mówią, przecież ja go rozumiem, po co mu wprowadzać symbole czy gesty, jak on mi wszystko potrafi pokazać. Ale przecież wcale nie jest tak, że dziecko wskazując coś, właśnie chce to dostać. Może chce się z rodzicem podzielić tym, że zobaczyło coś ciekawego, może chce coś skomentować, może wcale nie chce otrzymać tej rzeczy, którą pokazuje, prawda? Musimy pamiętać o tym, że my rozwijamy różne zachowania werbalne, czy zachowania, które są jakby tożsame z mową. Dlatego nie zawsze one niosą ze sobą jakąś określoną intencję. Poza tym zalewanie dziecka mową i mówienie tylko do dziecka, a nie dawanie mu czasu na to, ażeby ono się wypowiedziało, nie będzie stymulowało mówienia. Prawda? Dziecko owszem, być może będzie, no nie wiem, rozwijać swój zasób słownictwa, ale tylko ten bierny. Natomiast nie będzie miało doświadczeń w takich sytuacjach, kiedy to ono coś mówi i coś za to dostaje. <laughs> To znaczy w takiej formie ja o coś proszę i to mam, albo ja coś komentuję, a mama się cieszy, jest radosna, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Czyli to będzie uczyć. Takie sytuacje musimy wykorzystywać.
Rodzice często włączają dzieciom programy tak zwane edukacyjne, zakładając, że te programy nauczą te dzieci mówienia, nauczą nowych słówek.
Mhm.
I czy tak jest w istocie?
Nie jest <laughs> tak. To znaczy, nie jestem też jakimś przeciwnikiem totalnym włączania dzieciom programów edukacyjnych. One mogą także wspomagać proces rozwijania systemu językowego, ale musimy pamiętać o tym, że samo rozwinięcie systemu językowego nie jest tożsame z komunikowaniem się. To znaczy dziecko może mieć zasób słownictwa, może umieć budować zdania gramatycznie poprawne, ale mamy jeszcze całą kompetencję komunikacyjną do rozwinięcia. Czyli dziecko musi umieć budować wypowiedzi takie, które przyniosą mu korzyść, czyli takie, które właśnie polegają na przekazaniu intencji, takie, które są adekwatne do danej sytuacji, do danego rozmówcy. I tego wszystkiego nie nauczą programy edukacyjne. To możemy się nauczyć tylko w relacji z drugą osobą, w kontakcie z drugą osobą. Także jeszcze raz podkreślmy, że uczenie mowy nie jest tożsame z uczeniem mówienia czy wskazywaniem na obrazkach przy stoliku.
Dzieci musimy uczyć przez zabawę, bo to jest naturalne <laughs> dla nich, tak?
O!
Właśnie zabawa jest tą formą aktywności, która jest naturalna dla dziecka. Dlatego uczenie mowy to raz w naturalnych sytuacjach, gdzie zaistnieje faktyczna potrzeba, dwa podczas zabawy. Dlatego, że uczenie komunikacji, w ogóle sama komunikacja musi kojarzyć się dziecku z przyjemnością. Wówczas będzie chciało z nami być w relacji.
<laughs> Czyli takie na przykład zajęcia, które polegają na tym, że zmuszamy dziecko do powtarzania różnych słówek, powtarzania sylab czy samogłosek, w rezultacie nie prowadzą do tego, do osiągnięcia założonych celów. Czy możemy taki wniosek?
To znaczy zależy, jakie mamy cele, natomiast jeżeli celem naszym jest to, żeby dziecko tylko powtarzało za nami określone głoski, czy słowa, czy nawet zdania, no to być może jakby taki terapeuta pewnie będzie zadowolony, natomiast myślę, że celem rodziców no nie jest właśnie to, jak zapytamy rodzica, co chciałby osiągnąć w pracy z dzieckiem, to najczęściej powie, chcę, żeby się ze mną komunikowało, chcę z nim rozmawiać, <laughs> dlatego chodzę do logopedy.
Aha, czyli terapeuta taki będzie zadowolony, ale...
Zatem no, takie zajęcia, które polegają tylko na powtarzaniu słów czy wskazywaniu na obrazkach, nie przeniosą się na umiejętności komunikowania się w realnym świecie. To, że dziecko potrafi nazwać jabłko, gdy zapytam, co to jest, niekoniecznie oznacza, że będzie potrafiło poprosić o jabłko, gdy będzie chciało je zjeść. Podobnie, jeżeli dziecko potrafi powtórzyć sylabę czy samogłoskę, niekoniecznie będzie umiało użyć jej do komunikacji, bo nie będzie wiedziało jak. Nauczy się tylko powtarzać. A to jest potrzebna umiejętność, ale nie jedyna, która wymaga ćwiczenia.
Jakie korzyści poza przyspieszeniem rozwoju mowy daje dziecku wprowadzenie komunikacji wspomagającej?
O tych korzyściach już trochę powiedziałam, bo one dotyczą właśnie samopoczucia dziecka, te, które mi od razu przychodzą do głowy. To znaczy mniej zachowań uznawanych jako trudne, a takich, które to dziecko też nie lubi, czyli mniej frustracji, mniej złości, mniej takiego rozczarowania tym, że dziecko nie jest rozumiane zarówno przez rówieśników, jak i przez dorosłych. Kolejną korzyścią, jaka mi przychodzi do głowy, jest na pewno poprawa relacji z rodzicami, poprawa relacji z rówieśnikami, takie poprawa poczucia własnej wartości, prawda? Bo samopoczucie od razu u dziecka się poprawia, kiedy wie, że może być zrozumiane przez innych, że potrafi coś przekazać. Myślę sobie o takich.
Jeżeli rodzic jest zainteresowany tym, co to dziecko ma do powiedzenia, a nie, że wysłucham cię dopiero jak się nauczysz mówić.
Dokładnie, bo to, że ktoś nie mówi, nie znaczy, że nie ma nic do powiedzenia.